Bardzo serdecznie Państwa witam. Opowiem Państwu dwa słowa o tym, jak działaliśmy w sezonie, który właśnie się zakończył. 2 lipca mieliśmy ostatnią transmisję online nowego Decamerona i teraz przez miesiąc będziemy odpoczywać. Państwo nam wybaczcie, ale bardzo intensywnie pracowaliśmy w tym sezonie i też taki oddech należy się nam, pracownikom teatru. Sezon 2020-2021 rozpoczęliśmy z przytupem, bo rozpoczęliśmy spektaklem, który powstał we współpracy z Państwowym Teatrem Dramatycznym imienia Ilji Czawczawadzego w Batumi, taką koprodukcją, którą zapowiadaliśmy już kilka lat. Spektakl pod nazwą Klasyczna Koprodukcja pokazywany był w Gruzji, potem w październiku miał premierę legnicką, więc był to taki przytup i takie mocne wejście w sezon, który miał być, no i pewnie był ostatecznie jednym z ważniejszych sezonów w naszej historii. Potem właściwie natychmiast z Gruzji weszliśmy w projekt Teatr Polska, jeździliśmy ze spektaklem Wyzwolenia po miastach w Dolnym Śląsku i nie tylko na Dolnym Śląsku. To jest taki projekt polegający na tym, że pokazujemy spektakle w miastach, w których nie ma stałych zespołów teatralnych. Bardzo zacny projekt, nawiązujący do przedwojennej Reduty Juliusza Osterwy. W tym roku także będziemy ze spektaklem Wierna Wataha podróżować po miastach Dolnego Śląska i kilku innych województw. Potem właściwie zaraz po tej trasie z Teatr Polska, w ramach Teatr Polska weszliśmy w próby najważniejszego w tym sezonie, jak się okazało, spektaklu w żywym planie Fanny i Aleksander Ingmara Bergmana w reżyserii Łukasza Kosa. Taka opowieść o teatrze, totalna opowieść rozgrywająca się w różnych przestrzeniach teatru, filmowana, transmitowana na żywo, nagrywana z jedną sceną graną w holu ratusza, z przestawianą widownią, więc taki teatr absolutnie totalny, trwający jak na warunki legnickie długo, bo powyżej 3,5 godziny. Doprowadziliśmy do premiery w końcu lutego i niestety to były jakby ostatnie, jedyne spektakle tego tytułu. Tam zagraliśmy 5 czy 6 razy Fanny Aleksander. Mimo tego spektakl zebrał świetne recenzje, dostał już kilka zaproszeń na festiwale ogólnopolskie. Teraz się właśnie zastanawiamy, jak możemy go przenieść poza Legnicę. No i potem przyszła pandemia. Pandemia okazała się czasem bardzo trudnym dla teatrów w ogóle, prawda? To znaczy, jak Państwo wiecie, rząd wprowadził zakaz organizacji spektakli teatralnych. Teatr musiał zawiesić działalność sceniczną i właściwie pierwszy raz w historii teatru, w takiej historii totalnej, europejskiej, światowej, teatr znalazł się w takiej sytuacji, że właściwie 99% Teatrów, a może i 100% nie grało w tym czasie. Nie grała, no na żywo nie grało. Nie grała też na żywo Legnica, natomiast myśmy szybko zrozumieli, że jedyną naszą szansą na przeżycie razem z naszą widownią oczywiście tego czasu trudnego jest przejście do sieci. I bardzo intensywnie, jak Państwo wiecie, do dzisiaj, właściwie do dzisiaj, no bo ta transmisja <laughs> też idzie w sieci, to nagranie też zobaczycie Państwo w sieci. Jakby pracujemy w sieci. Przede wszystkim pokazaliśmy pierwszą w Polsce premierę online, spektakl nowy Decameron, inspirowany zbiorem nowel Giovanniego Boccaccia. Spektakl, którego współtwórcami, a właściwie twórcami byli aktorzy, realizacja zespołowa, każda z części tego przedstawienia powstawała w domu. Spektakl zebrał świetne recenzje, był pokazywany kilkakrotnie później w sieci. Za chwilę, zgodnie z założeniami programu Kultura w sieci, na pół roku wrzucimy go w ogóle do możliwości bezpłatnego oglądania, ale to nie tylko nowy Decameron, bo także edukacja otwarta online, także zajęcia gońca teatralnego, czyli edukacja dla dzieci, młodzieży i dorosłych prowadzona online, także różnego typu okazje, imieniny Heleny, Międzynarodowy Dzień Teatru. Tych okazji, premiery teatralne pokazywaliśmy też dzięki uprzejmości TVP, pokazywaliśmy spektakle telewizyjne nagrane nasze, czyli Wschody i Zachody Miasta, Pasje. Dzisiaj jest premiera Trzech Furii, także zrealizowanej razem z TVP, więc to dużo było takich projektów, które miały na celu jedną rzecz. No po pierwsze propagowanie akcji Zostań w domu, która rozumiem już się zakończyła, bo już nikt nie zostaje w domu, oraz utrzymywanie więzi z widownią. No bo to, co jest najważniejsze, proszę Państwa, w takim dramatycznym czasie jak pandemia, to jest utrzymanie stałej więzi, przymierza, to co ja nazywam i co jakby teatrolodzy opisywali, co jest opisywane 1000 razy w historii teatru, przymierza z widownią. Znaczy widownia, która jest jakby najważniejszym elementem jakby przedstawienia, staje się tutaj no, odbiorcą trochę innym niż w żywym teatrze, aczkolwiek odbiorcą też ciekawym, bo jak Państwo wiecie, sieć dociera wszędzie. No i mieliśmy sygnały ze Szwajcarii, z Danii, z różnych innych krajów europejskich, że nas oglądają, więc to też dziękując Państwu za to i kłaniając się nisko, chcę powiedzieć, że to była wyjątkowa widownia. Takiej widowni pewnie w żywym teatrze nigdy nie doświadczymy, dlatego też niezależnie od dramatu tej sytuacji, który zresztą trwa dalej przecież, uważam, że to był czas, który, jak czas próby, no, czas, który nas mocno doświadczył i też nauczył wielu, wielu, wielu rzeczy. Zresztą dwa z projektów, nie powiem Państwu jakie, pozwólcie dzisiaj, bo je dopracowujemy, dwa z projektów w przyszłym sezonie, w sezonie 2020-2021 zrealizujemy także online.
Także poprzez to, z powodu tych doświadczeń, które mieliśmy w tym sezonie. Więc to był bardzo taki trudny czas, ale jednocześnie mocno inspirujący czas, no bo to też nie chodzi o to, żeby załamywać ręce, żeby mówić, że się nie da, że to jest trudne, niemożliwe, tylko żeby działać. Ja myślę, że Teatr Modrzejewskiej w Legnicy sprostał temu czasowi i za to dziękuję moim współpracownikom, którzy bardzo dzielnie w tym czasie się sprawdzili, a jednocześnie dziękuję Państwu, naszym odbiorcom, którzy chcieliście oglądać to, co robimy, no bo sieć jest bezwzględna, sieć się wyłącza po 2 minutach i zostają w nich tylko ci, co są najsilniejsi. Powoli wchodzimy w nowy sezon, czyli w sezon 2020-2021. Jak Państwo wiecie, nasz pomysł także na mapie teatralnej Polski okazał się bardzo oryginalny. Przyspieszyliśmy przerwę sezonową, czyli odpoczywamy w czerwcu w sensie odbierania urlopów, w lipcu ta część, która pracowała w czerwcu, i startujemy od sierpnia. Startujemy od połowy sierpnia spektaklami na przepięknym dziedzińcu Zamku Piastowskiego w Legnicy. To jest też, myślę, wielka wartość, ponieważ z tego, co z monitorowania sytuacji w teatrach wiemy, że widownia nie zawsze ma taką wolę i nie zawsze łatwo wraca do teatru. Dlatego myślę, że będzie Państwu dużo łatwiej wrócić do teatru i serdecznie tego zapraszam, zachęcając do kupowania biletów online. Na razie uruchomiliśmy tylko sprzedaż online. Od początku sierpnia działać będzie kasa teatralna na normalnych warunkach. Natomiast zachęcam Państwa do kupowania biletów online. Zaplanowaliśmy tam 6 przedstawień, 4 przedstawienia widowiska teatralnego Człowiek na moście Roberta Urbańskiego, inspirowane życiorysem Henryka Karlińskiego, bardzo bogaty w różne elementy, samochody, konie, rowery, spektakl opowiadający o bardzo ważnym fragmencie rzeczywistości, o takim starciu artysty z władzą. Czyli to nie jest spektakl o Karlińskim, to jest spektakl ponadczasowy, ponadhistoryczny, ponieważ on opowiada o wiecznym dylemacie, który ma każdy animator, każdy lider, każdy dyrektor, relacja z władzą, artysty z władzą. No i drugi spektakl Państwu znany, ale też graliśmy go w Legnicy w różnych miejscach. Tym razem zagramy go na dziedzińcu Zamku Piastowskiego, Skarb Wdowy Schadenfreude Roberta Urbańskiego w reżyserii zmarłego niestety niedawno naszego wielkiego przyjaciela Lecha Raczaka. Spektakl opowiadający o Dzikim Zachodzie, to znaczy o ziemiach odzyskanych, o tym, co się zdarzyło po 1945 roku w Polsce. Takie prawo i pięść, tylko w <laughs> wersji teatralnej. Jak Państwo pamiętają słynny film z Gustawem Holoubkiem, no to jakby dużo inspiracji w tym filmie znaleźliśmy także dla naszej teatralnej opowieści. No a później jakby clue początku sezonu, premiera Króla Lira Williama Szekspira w reżyserii Anny Augustynowicz z Mirosławem Zbrojewiczem w roli tytułowej, z aktorkami legnickimi, aktorkami opolskimi w obsadzie, ponieważ spektakl powstaje w koprodukcji między teatrem naszym a teatrem w Opolu. To też jest taki dowód na naszą aktywność, ponieważ to już jest raz, dwa, czwarta koprodukcja, którą robimy w przeciągu ostatnich lat. A koprodukcja jest bardzo, bardzo ważna dla teatru, ponieważ ona po pierwsze jakby uczy mocno artystów wzajemnie, znaczy wzajemnie się od siebie uczą, a po drugie staje się dla państwa, dla widowni ciekawą sprawą, ponieważ widzicie nowe rozwiązania, nowych ludzi, nowe światy. To bardzo, bardzo ważny element życia teatralnego to jest koprodukcja. 12 września o godzinie 19 zapraszamy na tą premierę. Na razie nie mówimy Państwu o żadnych obostrzeniach sanitarnych, nie straszymy Państwa żadnymi tam rzeczami, które będziecie musieli wypełniać albo nie wypełniać. Poczekamy cierpliwie na to, jaka będzie sytuacja na początku sierpnia. Natomiast chcę Państwu powiedzieć jasno, że w plenerze jesteśmy w stanie spełnić każde rygory, ponieważ plener pozwala nam na taką możliwość i plener jest dużo taki, no nie chcę mówić bezpieczniejszy, ale taki bardziej przyjazny jakby widzom. I dlatego myślę, że bardzo dobrym pomysłem naszym było to, że zaczęliśmy właśnie od spektakli w plenerze i to, że Państwa jakby powrót do teatru dokona się właśnie poprzez plener. Bardzo za Państwem tęsknimy i ja już wielokrotnie o tym mówiłem. Jeszcze raz chcę podkreślić, że teatr bez widowni nie ma sensu. Teatr w sieci można robić, ale też po paru miesiącach aktywnego robienia teatru w sieci już też ma się <laughs> trochę dość, więc dlatego wierzymy w to, że ten teatr w żywym planie będzie znowu możliwy. Wierzymy w to, że Państwo do nas wrócą i chcę Państwu życzyć dobrych wakacji, bo mam nadzieję, że tak samo jak my jesteście na urlopach albo za chwilę będziecie na urlopach. Mamy ten miesiąc oddechu w teatrze, a od 1 sierpnia intensywnie pracujemy i zapraszamy Państwa na pierwszy spektakl 15 sierpnia. Propagujemy od dzisiaj taką akcję Czekamy na Was. Zobaczycie Państwo ją na banerach, na plakatach, na ulotkach naszych. Czekamy na Was z utęsknieniem.